Witam, moi drodzy, na kanale Military Hiking. Ja znajduję się jeszcze w miejscowości Zossen w Niemczech, a stąd udaję się na bardzo ciekawe miejsce związane z tajnym poligonem Kummersdorf. Co to za miejsce, za chwilę się dowiecie. Póki co zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a jeżeli macie ochotę, to postawcie na wirtualną kawę na Buy Coffee. Link znajduje się w opisie filmu. Tymczasem intro. Usiądźcie wygodnie, zaczynamy.
Dziś znajdujemy się na tajnym doświadczalnym poligonie Kummersdorf, dokładnie w miejscu, gdzie testowano wszystkie pojazdy niemieckie każdego rodzaju, a także pojazdy stron przeciwnych. Na filmach archiwalnych widzimy, jaką przewagę miały niemieckie pojazdy.
Moi drodzy, to miejsce jest cały czas użytkowane i zobaczcie, tutaj zarządzane z tych oto budynków. Różnego rodzaju tutaj imprezy się dzieją i cały czas te podjazdy są wykorzystywane, że tak powiem, a nie porzucone, jak większość poligonu na Kummersdorfie. Zobaczcie, jakie to robi wrażenie. A jeszcze większe wrażenie robi to pod kątem takim, kiedy widzimy te oryginalne filmy stąd, kiedy te czołgi wdrapywały się na samą górę. Nie wiem, moi drodzy, na ile to film oddaje, ale w rzeczywistości są to bardzo wysokie podjazdy. I tu, moi drodzy, tam mamy te podjazdy, tu mamy do testowania na tych kamykach, a my idziemy sobie w prawo i tam mamy kolejne miejsca do testowania pojazdów. Zaraz sami zobaczycie, z czym to się je.
Ale co, Przemku, pogoda?
Pogoda piękna nam dopisuje.
Jak na majówkę to lepszej być nie mogło. Nawet mogło być troszeczkę chłodniej, ale nie narzekajmy, nie?
Będzie niedługo, jak będziemy.
Nie narzekajmy. I co? Coś mi tu świszczy. W prawo mówisz? No dobra. Mi się wydaje, że...
Tam, to jak pójdziemy,
A czy nie, no mi się wydaje, że tu już jesteśmy bardzo blisko przede wszystkim. Tylko to tak mi się już od paru minut mi się już tak wydaje.
idziemy do góry, to wejdziemy.
Bo te betony, co czołgi podjeżdżały, to one chyba jeszcze tam dalej.
Jeszcze dalej były, tak.
One na samym końcu były, nie? Mi się wydaje, że tutaj już wejdziemy na tą ścieżkę. A o jakiej ścieżce mowa? Zaraz zobaczycie.
Jest.
Czyli jeszcze kawałek. A czekaj, to tu?
Nie, tutaj to droga prowadzi, ta betonowa, zobacz. Musimy iść teren, to droga prowadzi w lewo.
Okej.
O, teraz tędy się przebić, jest to tędy przez te drzewa.
Okay. Na skróty. O, i to tutaj jest. O, tutaj, tutaj, tutaj. No dobra. Tu, moi drodzy, mamy taki, można powiedzieć, taka droga, taki tor do testowania różnego rodzaju pojazdów. I on tutaj wygląda bardzo normalnie, ale tam zaczyna się falować.
Tak jest.
Co nie? Tam zaczyna się falować.
Tak jest, tam zaczyna się falować.
I tam jest jakoś tak dziwnie, bo tu mamy takie płyty betonowe, a tam już jest kostka ta granitowa, nie? No dobra, idziemy to zobaczyć.
Tak jak na podjazdach.
I tutaj też wkleję na pewno kilka tych zdjęć mamy, nie?
Mamy zdjęcia z tamtych czasów.
Co to były?
FZD, KFZ, ale dokładnie nie pamiętam jaki model.
SDKFZ, pewnie 251. Ogólnie półgąsienicowe pojazdy. Ale testowane to były chyba wszystkie pojazdy.
Wszystkie. I zdobyczne, i produkowane.
No, ale nie czołgi, tylko pojazdy kołowe.
Mhm.
Chyba nawet typu takie Kubelwageny, takie nazwijmy to jeepy tamtych czasów.
Tak, tak, coś takiego.
No dobra, obracam kamerę, zaraz zobaczycie, jak to wygląda. To tak na kamerze to tak, no tak nie widać do końca problemu, ale jadąc na przykład samochodem tu, to wchodzimy w tak zwany taki wykrzyż.
Nie ma tego efektu.
Właśnie, te zdjęcie z tym SDKZ-em też mi się wydaje, że jest tam robione. To tam sobie też strzelimy zdjęcia, nie?
Tak jest. Tam jest bardziej taki równy ten teren, jest pofalowany, ale bardziej równy.
Dla siebie. Tak, tak. I w tle widać, że jest las, nie? A tutaj nie ma w tle...
Tak.
Tak, tu jest takiego gęstego jeszcze, nie?
Takiego gęstego lasu, no.
Okej. A, i tu mamy te podjazdy.
Aha, to łatwo.
Dobra, to jeszcze pokażemy Wam taką rzecz. I tu mamy kolejne miejsce, bardzo ciekawe, z którego są oryginalne filmy, jak podjeżdżają niemieckimi i chyba też Sherman tutaj jest.
Sherman właśnie tak, Sherman podjeżdżał, nie dał rady.
Ja już nie pamiętam nawet dokładnie.
Pamiętam, że nie dał rady.
Über ein steiles Betonhindernis. Der amerikanische Panzer bezwingt es nicht und bestätigt erneut die in der letzten Zeit immer wieder gemachten Aussagen.
Oczywiście te filmy są też takie mocno propagandowe, co nie?
Tak.
Pokazać, że niemieckie najlepsze. No ale te niemieckie sobie dobrze dawały radę. Ja jestem w totalnym szoku, bo zobaczcie tutaj, no podjechać tu, widać jakie to wyryte jest tutaj, co nie?
Tak, tu jest od podwozia. To jest od gąsienic wszystko.
No. Tak, i to jest zryte. Jeżeli tutaj dołożymy, nie wiem co to jak to było, jakieś belki drewniane, czy tam jakieś betonowe wkłady, to jeszcze bym był w stanie uwierzyć, że tutaj ktoś podjechał, nie?
Na pewno belki drewniane kładli, bo nic innego.
Ale idąc tutaj na tą prawą stronę, to jest jakiś szok. Już tu mamy pionową ścianę na jakieś, ile, 1,30 m?
No, 1,60 m będzie nawet.
Nawet no, z 1,5 metra będzie, nie? Pionowej ściany i tutaj miałby podjechać pojazd?
Ale patrz, ile tu jest betonu nałożono, to było naprawiane kilka razy, widzisz? Tu jest nowa warstwa, tu jest nowa warstwa betonu. To musiało już być porządnie skruszone od testowania pojazdu.
No masz rację.
I też zobacz, kostka granitowa pod kątem, tak samo, żeby się nie ślizgały pojazdy, gąsienice.
No i kostkę mamy identycznie, tak. Czyli on tu się już ładnie zapierał.
Tak, podjeżdża.
Jak się już jest w takim miejscu, to o wiele lepiej się ogląda te oryginalne filmy.
Tak.
Całkowicie inne oddaje to takie wrażenie, co nie? Bo patrzysz na ten film oryginalny, no wieża, czołg pojechał gdzieś tam i cześć, nie?
No właśnie, a to się tak...
Ale kiedy tutaj się jest, to to jest w ogóle... Pff, to jest...
To jest na filmie nie wydaje się takie wielkie, jak to rzeczywiście wygląda. Metr 80 cm może być.
No. To już jest... Czekaj, a jak tutaj dołożymy? Aha, no. To, co tutaj jest, to jest tak jak prawie tam z dołożoną tą belką, tak trochę mniejszą, nie?
No tak, tak. Trochę mniej.
Nie, to jest hardkorowe na maksa.
Ale
No ale zrobili takie coś.
zrobili, no i...
A my zrobimy sobie tutaj zdjęcia i lecimy dalej.
Czyli tu na tablicy mamy wymiary, tak?
Max 1,5 metra. Niecałe. Ostatni podjazd.
No, mamy tu 1,5 metra.
To jest pierwszy.
A co to oznacza? 3,5, 3,5, 4.
3,5. Pewnie chodzi o tą minimalną możliwość tego, tak jak teraz jest beton, a to jest 4 po dołożeniu belki. Ewentualnie drewnianej albo betonowej. A to jest pierwsza, to nie masz niecałe pół metra, 40. Jedna warstwa belki 60 i jest trzecia 80.
Tak, 60, 80. No. Kletterstufen. Tutaj jeszcze ktoś nie ukradł. No i jest szansa, ale to grube. Że tutaj co? Może jakąś sztabę, nie? Albo drewnianą się wkładało, albo metalową.
Tak, a tutaj jest ślad po drugiej, zobacz.
I przy podjeździe nie wyrywało tego.
Jeszcze gumy bieżnika, tylko nie wiem od czego.
To jest na pewno kawałek
O, właśnie nie wróciłaby do tego.
opony, ale wiecie, czy to jest opony, nakładki z gąsienic, czy tam, czy z samochodu, to tego.
Raczej świeże auto.
No to raczej coś nowego. No dobra, idziemy na ostatnie miejsce tego toru takiego dookoła. Tu jeszcze
To było, czy była jakaś ławka, żeby siedzieć i patrzeć, jak oni podjeżdżają.
nie wygląda mi to na ławkę, bo za bardzo takie monstrualne.
Regularne otwory ma.
Tak, regularne otwory. Jakby coś tu było przykręcone może, nie?
Może jakiś stały jakiś podest pod kamery, jak tutaj wygrywali te wjazdy. Zapisywali swoje, wiesz.
Może, może. Bardzo masywne. No i tu mamy... A, tu jest takie chyba trudniejsze mi się wydaje. I na pewno dłuższe.
Trudniejsze, ale takie. Ale no i bardziej takie też, no nie do końca regularne, ale jakieś inne niż tamte.
No mi się wydaje, że taki level 2.
No.
I gdzieś tutaj ten SDKFZ. No i gdzieś tu, moi drodzy, gdzieś tu dokładnie mamy te zdjęcie z SDKFZ. Tutaj na pewno je wkleję, zobaczcie.
Ok, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobały te podjazdy. Miejsce bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o poligon na Kummersdorf. A Wy pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo to daje nam ogromną energię do tworzenia tego typu materiałów. A jeżeli macie ochotę, to wesprzyjcie nas na Buy Coffee. Link znajduje się jak zwykle w opisie filmu. Tymczasem dziękuję, że dotarliście do tego miejsca. Trzymajcie się. Cześć!